Marek Maro Krawczak, Albert Odzimkowski, witam serdecznie.
Witam cię serdecznie.
Albert, to co jest ważne, to chyba to, że schodzi teraz ta presja, bo byłeś po porażce niestety z Henrym Fadipe, który też do słabych nie należy, co pokazują jego ostatnie szalone występy na K S W. E, natomiast tą walkę z Carvalho według wielu musiałeś wygrać. Powiedz mi, czy ciężar taki też mentalny był przed tym pojedynkiem?
Oczywiście, wielki był ciężar i jakby dużo zależało na pewno od tej walki. Była ta presja i wydaje mi się, że przede wszystkim było widać na początku też pojedynku, że rzeczywiście ten etap wejścia w walkę, rozluźnienia się troszeczkę u mnie dłużej trwał. Eee, jeszcze tam zanim ta głowa dotarła, e, to dopiero po tych chyba wymianach jak znalazłem się w parterze, także, e, także na pewno, tak jak powiedziałeś, no presja była duża, ale uszło, uszło to ciśnienie i, i fajnie, że mogę się po prostu cieszyć z tego zwycięstwa, mimo że z samego przebiegu walki też nie jestem do końca zbyt zadowolony.
A czemu nie jesteś?
Wydaje mi się, że na początku za dużo trochę tych emocji, niepotrzebnie te, były te wymiany, troszeczkę więcej na przeglądu, oczywiście trochę więcej ruchu na nogach. Wydaje mi się, że sam sposób prowadzenia pojedynku, wydaje mi się, że jeśli chodzi o sam początek, mógł wyglądać zupełnie inaczej. Potem przechwycona ta noga, znalazłem się w parterze i chyba dopiero tam się jakby troszeczkę bardziej obudziłem. Także, także wydaje mi się, że na pewno to, to jest do poprawy, ale mam nadzieję, że jakby ten start, nie wiem, poza prawą ręką gdzieś tam trafiłem mocno w parterze Gila, to nie wiem, nie jestem porozbijany, także, także myślę, że yy, uda mi się jak najszybciej zawalczyć.
Słuchaj, jest gdzieś taka reguła, że ci zawodnicy, którzy są często skreślani, ryzykują w pierwszych sekundach wszystko, idą od samego początku. Zresztą przykład taki z mainstreamu typowo Max Holloway, Korean Zombie, początek trzeciej rundy dopiero na pięć, a Zombie wystartował. No, skończyło się to podobnie dla niego jak dla twojego rywala dzisiaj. Czy ty byłeś, yy, czy, inaczej, czy spodziewałeś się tego, że Brazylijczyk też tak na ciebie ruszy? Bo on chyba w ogóle nie zaatakował twojej głowy na początku, tylko strasznie próbował obijać korpus, z tego co zauważyłem.
Tak, ja złapałem tam tajski clinch i starałem się ulokować mu kolana na korpusie. Szukałem wątroby, też właśnie zły jestem z tego tytułu, że trzeba było troszkę więcej przekierować tych kolan na głowę. Trochę trwało to troszeczkę zbyt długo, z tego co jak trafnie zauważyłeś, trafił parę razy mnie w korpus, ale tam jest up, up cały czas na brzuchu i, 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 i cisnę od, od, od trzech wieków cały czas, ale nie, rzeczywiście to trafił parę razy mnie na korpus, jeden chyba tam cios odczułem, także na pewno to nie było zbyt mądre względem samego prowadzenia pojedynku, to tu jest na pewno do, do poprawy, troszeczkę więcej takiej chłodnej głowy i rzeczywiście troszeczkę więcej powinno się poruszać na nogach, to na pewno jest do poprawy. Też widziałem o to, że jakby Te walki jakieś, które jego udało mi się znaleźć, są bardzo, bardzo stare i jakby tam zupełnie inaczej się prezentował. Wiedziałem, że wywodzi się z capoeiry, gdzieś tam podejrzewałem coś tam na rozgrzewce, że będzie szykował te, te kopnięcia takie ekwilibrystyczne, no to wiedziałem, że będzie też potrzebował miejsca i na pewno było plan taki, żeby być po prostu przy nim blisko, tak, żeby nie dać mu rozpędzić tych, tych rąk i bardziej sypać boksem. Akurat skończyło się w klinczu tajskim. Potem chyba na rozerwaniu chyba trafiłem gdzieś go tym lewym sierpowym i <laughs> wbiłem sobie w głowę, że go złapę, złapę, skontruję go prawym prostym i <laughs> kopiąc, kopiąc tak nonszalancko trochę chyba tam przechwycił mi kopnięcie i sam znalazłem się w parterze, dlatego względem samego pojedynku były rzeczywiście jakieś tam emocje, ale z samego przebiegu nie jestem zbyt zadowolony. Oczywiście z zwycięstwa cieszę się bardzo, ale to bardzo.
Czy ty wiesz, co dzieje się jedenastego listopada w Radomiu?
Wiem, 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 święto sportu na hali R C S. No i bardzo chciałbym się tam znaleźć. No wiadomo, teraz troszkę nie byłem tak zaangażowany mocno w tą sprzedaż biletów, skupiałem się bardzo mocno na tych przygotowaniach, ale no sami słyszeliście, że no, ta banda jest, dzisiaj było tych kibiców ponad setka, ale było ich naprawdę słychać, no i oni na pewno też by tego chcieli, żebym tam się znalazł i dał im jeszcze troszeczkę więcej emocji, choć może troszeczkę taka walka z trochę z chłodniejszą głową.
Ja nie wiem, gdzie ty byś musiał walczyć, żeby kibice za tobą nie przyjechali, bo są praktycznie wszędzie. Powiedz mi, czy... bo tutaj jakoś daleko do Radomia, z tego co się orientuję, to jakoś bardzo nie ma. Powie...
Półtorej godziny. Do,
No, półtorej godziny, także czy ty wiedziałeś, odkąd ogłosili tą galę, że ty tutaj będziesz, bo e, wielu, wiele osób było ciekawych, czy odbudujesz się właśnie gdzieś poza federacją, tak jak na przykład ostatnio była planowana walka, e, czy to Gracjana Szadzińskiego, jest to gdzieś popularna strategia, że gdy coś przegrywasz K S W, to możesz się odbić. No a też umówmy się, że to nie tylko sportowo zagrzewasz, ale też te bilety, które sprzedajesz, to na pewno dużo robią federacji, tym bardziej mając zapropo-, zaplanowany Radom. Czy ty wiedziałeś od samego początku, że tutaj się znajdziesz?
y, chyba dogadaliśmy walkę mniej więcej na przełomie maja, y, maj, czerwiec, że będzie taka walka. Y, y, także, także udało się gdzieś tam dogadać, także wiedzieliśmy, że to będzie, y, ta walka będzie we wrześniu.
Szybko bardzo.
Jeszcze nad nim czekałem na dokładny termin ze strony organizacji Cave i też chciałem tutaj bardzo podziękować organizacji za daną mi szansę. E, także, także wiedziałem już troszeczkę, troszeczkę wcześniej. E, także jak też trafnie zauważyłeś, no jest półtorej godziny drogi samochodem, to, a ty, mam takich po prostu sta, stałych, stałych tych fanów, którzy za mnie zawsze za mną jeżdżą i zawsze bardzo im za to wszystkim jestem wdzięczny, no bo jakby ta kariera, w szczególności kiedy wróciłem po tych kontuzjach, no jednak jest nawet nie w kratkę, tylko jakby rzeczywiście był ten, ten, ten regres i tych zielonych kwadracików na Sherdogu czy na Tapologii pojawiało się troszeczkę mniej.
E, czy ty już kontaktowałeś się, no to znaczy mówię, że teraz po walce, że na Skype'ie od razu, ale czy gdzieś przed walką były jakieś sygnały, że jeżeli ładnie pokażesz się z Brazylijczykiem, to to miejsce w Radomiu się na, dla ciebie znajdzie?
Nie, nie gadaliśmy tak stricte. Ja na pewno bardzo bym chciał. Wydaje mi się, że no, mam nadzieję, że jest, jest na to jakaś szansa. Wiesz, też mi się wydaje, że jakby zainteresowanie sportem, sportami walki w Radomiu, samym sportem i sześciotysięczna hala to, to jest święto sportu u nas i, i tak, fajna hala pod względem takim, że możemy naprawdę ją, jest, z każdego miejsca widać bardzo dobrze, niezależnie jaki bilet kupisz.
Fajną macie tą halę, no.
I kiedy ja się biłem na pierwszym K S W, to chyba na trzy tygodnie przed już nie było biletów jakby na trybunę, także te bilety szły w ekspresowym tempie i wydaje mi się, że będzie tak podobnie, no ale no wiadomo, tutaj moi kibice, nawet zresztą sam, sam, sam pewnie słyszałeś w wywiadzie, który miałem przyjemność udzielić bezpośrednio po walce, no, że jak się, a no, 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 to oni by też na pewno chcieli bardzo się tam znaleźć, bo też takie pytanie wystosowałem do nich, no i było słychać jakby ich, ich reakcję.
Właśnie nie słyszałem nic, bo to tak mało co. Okej, a czy ty widzisz kogokolwiek dla siebie w tym Radomiu, czy kogo ci po prostu dadzą, z tym będziesz się bił?
Wiesz co, w ogóle...
Czy masz jakieś nazwisko konkretne w ten sposób?
Nie, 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 wiesz co, nie ma, tak naprawdę skupiałem się w stu procentach na, na tej walce dla organizacji Cave i nie myślałem, ale, ale to, to, to jest dobra myśl, żeby to, żeby to przemyśleć, ale wydaje mi się, że e, matchmaker Wojsław Rysiewski na pewno ma to, na to jakiś, jakiś pomysł, jeśli będzie widział mnie na tej karcie walk. Także zdaje się na niego, niezależnie kto będzie zaproponowany, po prostu będę się bił.
Dwa pytania i już nie męczę. Pierwsze, nie wiem, czy mi na nie odpowiesz, bo pewnie dla ciebie bardzo... Obu pewnie dobrze znasz. Kaczmarczyk czy Rutkowski? Jak ty to widzisz?
Wiesz co, nie chciałbym, bo w sensie takim znam bardzo dobrze, tak jak powiedziałeś. Wydaje mi się, że faworytem delikatnym jest na pewno Rutek. Doświadczenie i jakby patrząc po ocenie jego ostatnich walk, ale też znowu z drugiej strony wiem, że w Patryku drzemie naprawdę bardzo duży potencjał i co prawda Patryk jest tutaj faworytem i to, znaczy, przepraszam, Rutek jest tutaj faworytem, ale ten chłopak się rozwija. To jest taka walka z, z typu, jak ja będę oglądał, to żeby tylko nikt nikogo nie znokautował. Także, także najlepiej jakby, jakby był remis, lubię bardzo jednego, drugiego, także mamy ze sobą fajne koleżeńskie relacje od, od wielu, wielu lat, także, także naprawdę ja jestem tutaj pośrodku całkowicie.
Remis. I ostatnie pytanie, bo też poza tym, że walczysz, to wielu, wielu osób na pewno cię kojarzy z twojego głosu, z bycia komentatorem, z tych walk sporo w swoim życiu widziałeś. Sytuacja na ostatnim K S W, Wikłacz Przybysz i też troszeczkę ucierpiał twój dobry e, ziomal, nie wiem, czy mogę powiedzieć przyjaciel, ale Artur Ostaszewski, twój menadżer z Szokera.
Przyjaciel, tak, tak, przyjaciel.
Przyjaciel. W związku z tym, co ty o tej całej sytuacji sądzisz, jak ty to oceniasz? I słowa Martina, e, i słowa pana Martina i, i całą tą sytuację z Kubą Wikłaczem i Sebkiem Przybyszem.
Znaczy, Ogólnie bardzo gratuluję przede wszystkim formy, formy jaką wniósł Kuba do klatki, bo ewidentnie ten pojedynek poza pierwszą rundą wygrywał. Ja myślałem, że to będzie dyskwalifikacja, w sensie takim sędzia McGottard, nie wiem, poszedł w ten sposób może, że jakby wiesz, bo, bo to też uważam, trzeba rozgraniczyć jedne, jedne i drugie przepisy. Są przepisy, które pozwalają ci jakby ocenić walkę i ją, i, i ją punktować, a są też przepisy przede wszystkim stricte zrobione tylko po to, żebyśmy wchodząc do klatki nie tracili tam zbyt dużo zdrowia, żebyśmy mogli kontynuować e, e, następną walkę. I wiadomo, są jakieś za to, za to sankcje i e, ja myślałem, że to będzie dyskwalifikacja. E, wiadomo, to też by też wtedy Kuba by przegrał wygraną walkę i tak dalej, ale też trzeba patrzeć na ten drugi aspekt. E, uważam taki nie, też pozasportowy, czyli ten aspekt zdrowotny. Wiem, że Kuba ma złamaną, przepraszam, że Seba ma złamaną rękę, że tam są jakieś, tak, no to są problemy z przedramieniem i wiem, że też inne badania też nie, nie wyszły super, także, także to jest bardzo ciężka sytuacja naprawdę do oceny.
Tak, no. Z przedramieniem jakieś problemy.
Eee, oczywiście sędzia McGottard je, jest świetnym sędzią, jakby patrząc na, na to z perspektywy werdyktu, tak, no to e, jeden poniósł karę, bo nie wygrał, drugi jakby dostał taki handicap, bo, bo nie przegrał, ale trzeba przede wszystkim, wydaje mi się, patrzeć na ten aspekt zdrowotny i przede wszystkim te przepisy są właśnie po to, żeby, żeby ten aspekt zdrowotny przede wszystkim był na, zawsze na pierwszym miejscu, bo po prostu jeśli zawodnik straci zdrowie w walce, to po prostu do następnej walki może nie wyjść i, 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 i po prostu ja byłem, myślałem, że to będzie, e, będzie dyskwalifikacja, oglądając to z, to z boku, e, to po prostu zastanawiałem się, co musi się stać, żeby faul nie był intencjonalny w tym momencie i, i, i tyle, ale to jest wiadomo, to jest moja jakaś tam subiektywna y, ocena i tak jakby to oceniam bezpośrednio sprzed, y, sprzed ekranu y, y, telewizora.
Dobra, Albert, i jeszcze tak Ci tylko podziękuję na końcu, dlatego że pamiętam, bardzo mi gdzieś zapadła w głowę nasza rozmowa po rewanżowej walce z Tomym Quinnem. Wielu zawodników gdzieś te wywiady to już tak podchodzi do tego, że kurda, muszę, a Ty mówisz, że wy jesteście dla nas, my jesteśmy dla was, także bardzo dziękuję, bo też jesteś jednym z niewielu, tak szczerze, w tym świecie, który kuma te media. To samo mówiłem ostatnio Patrykowi Kaczmarczykowi, wy chłopaki z Radomia to w ogóle takie równe goście jesteście.
<laughs> A, a, to, a, a to dziękuję Ci bardzo.
Także dzięki.
No wiesz, to, to napędza jedno drugie tak naprawdę, to wiesz, to, to bez Was nikt nie będzie wiedział o nas i tak dalej. Wiadomo, są social media, możesz się promować i tak dalej, ale no ta, te, te media, te media, te media branżowe są bardzo, bardzo to ważne, tym bardziej, że wy siedzicie cały czas inside, inside w temacie i po prostu należy wam się przede wszystkim szacunek, także wydaje mi się, że to jest taka, wiesz, to wszystko musi ze sobą współgrać i są to po prostu naczynia połączone.
Łatwiej, nie? Super. Dziękuję w takim razie za rozmowę i widzimy się.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Mam nadzieję, że w Radomiu.
Tak jest.